Dzień dobry, witajcie w kolejnym lekko szyderczym omówieniu aktualizacji. Ósma rocznica World of Warships. Nie mogłem sobie odmówić nagrania tego materiału. Omówimy sobie aktualizację, opowiemy co i jak, z takim moim lekko śmieszkowym komentarzem. E, aktualizacja oczywiście wchodzi w czwartek. Poczekajmy sobie jeszcze chwilkę. No i oczywiście rocznica World of Warships. Trochę w międzyczasie tam było zmian, więc ostatecznie wyszło to chyba spoko. Bo tak, mm, o, grając okrętami od piątego do siódmego poziomu mamy trzydzieści żetonów, od ósmego do dziewiątego siedemdziesiąt pięć żetonów, od dziesiątego i super okrętami po dwieście żetonów, plus do tego z darmowej przepustki bitewnej będzie tysiąc dwieście pięćdziesiąt żetonów. Więc wszystko zależy od tego, ile macie w porcie okrętów, tyle żetonów będzie do, do zdobycia. Oczywiście przemilczę to, że to są po raz kolejny żetony. E, poprzednim, e, poprzednim roku były to kontenery z boostami, e, i tak dalej, i tak dalej. Były to super kontenery oczywiście bezpośrednio z dziesiątek i super okrętów, no ale tym razem mamy żetony. I ostatecznie te żetony to wcale nie jest taki mm, zły pomysł, bo można je wymienić na, na Bayarda, który jest naprawdę fajnym krążownikiem. Osobiście bardzo mocno polecam, jeden z moich ulubionych krążowników w y, grze. Ewentualnie na zniżkę na okręty premium ósmego tieru, które są tutaj na liście. I teraz tak, jeżeli macie Bayarda, to właśnie możecie wymienić go na kupon z stuprocentową zniżką na jeden z tych okrętów. Ewentualnie jak macie i Bayarda, i wszystkie te okręty, to dostaniecie wtedy trzy tysiące jednostek stali. I powiem szczerze, że zamiast liczyć na cokolwiek ciekawego z mech kontenerów, bo nie jest to, to nie jest już super kontener. Trzeba by zrobić jakąś petycję na zmianę nazwy, bo to już nie pasuje całkowicie do, do nazwy tych kontenerów. Leci sam syf, zielone boosty, trochę sygnałów, ewentualnie komuś brakuje, można nadrobić. A tak to głównie zielone boosty i, i badziew. Nie ma co liczyć za bardzo na coś ciekawego, chyba że ktoś lubi bardzo R N G i, i, i zabawę w, w hazardzik, no to wtedy ewentualnie ja zdecydowanie polecam wam wziąć be-, pewny okręt, ewentualnie wymienić sobie na, jeżeli macie Bayarda, to właśnie wybrać sobie coś z tej listy, na przykład Rochester jest całkiem spoko, Vanguardzik jest całkiem spoko, Irian jest bardzo dobrym okrętem, właśnie porównywalnym Bayardem, Loyang jest bardzo fajnym niszczycielem, jeżeli chodzi o to, Le Terrible w sumie ostatnio był na kanale. No i jest tu z czego wybierać, więc y, z pancerników szkoda, że tylko takim konkretniejszym, konkretniejszym jest Vanguard, y, a nie ma na przykład, na przykład nie ma Tirpitza, który, który, który by się tu przydał i pewnie byłby często wybieralny. No w każdym razie jak najbardziej polecam wybrać sobie, y, nie liczyć na nic ciekawego z super okrętu, super, przepraszam, z, z mech, super kontenerów. Y, tak, tak, raczej tego pomijać. Jeżeli chodzi o camo, no to już tam, że tak powiem, wasza decyzja, naszywka, jakieś tam dodatkowe kontenery na fali retro, e, lub ewentualnie nawet jak nazbieracie to pięćdziesiąt procent zniżki na jakiś inny okręt, który właśnie z tej listy mm, tutaj jest, więc To by było na tyle, jeżeli chodzi o zabawy z rzucaniem mm, urodzinowych gwiazdeczek, ale to nie wszystko. W ramach obchodów rocznicy do gry dodamy również okręt Karl Johan wraz ze stałym kamuflażem, trzech dowódców z indywidualnym dubbingiem, flagę i naszywkę. Więcej informacji o sposobach przekażemy w przyszłości. E, tak, Johan wchodzi, e, jeszcze nie ma recenzji i nie wiem, czy zdążę w tym tygodniu nagrać, bardzo możliwe, że dopiero w przyszłym, ale e, już wam powiem, że szału nie ma. Jakby tak wstępnie go, nie, po prostu raczej nie będzie, nie ma co się nim interesować, bo mocno go, mocno go zjechano i no poza całkiem ciekawymi torpedami reszta jest mocno mech, ale resztę sobie zostawię na, na yy, recenzję. Eskorty sterowców w bitwach losowych. To ostatnio wyraziłem, że tak powiem, swoje zaniepokojenie i obawy co do tego. Nowy tryb gry będzie bitwą, będzie w bitwach losowych rozgrywany w formacie dwanaście na dwanaście z wykorzystaniem okrętów siódmego dziesiątego poziomu i superokrętów wszystkich klas. Tak, teraz na losówkach możecie poza wyścigiem zbrojeń, bitwą standardową, dominacją trafić na eskortę sterowców i nie możecie z tym nic zrobić, musicie to zagrać, bo tak sobie wymyśliło W G i to jest dla nich świetny pomysł. Chociaż posłuchajcie tego, mimo że eskorta sterowców była ciepło odebrana przez naszą społeczność, istniały pewne obawy związane z wprowadzeniem jej do bitew losowych. Czyli co? Y, ciepło została przyjęta, ale jednak są obawy, ale jednak... I teraz lecimy dalej. Wysłuchaliśmy waszych opinii i będziemy bacznie przyglądać się wprowadzeniu tego trybu do bitew losowych. Czyli wysłuchaliśmy opinii... Czekaj, nie tak, bo była ciepło przyjęta, ale były opinie, że jednak to zły pomysł, ale jednak wysłuchaliśmy opinii i tak to wprowadziliśmy. W razie konieczności zredukujemy zarówno częstotliwość pojawiania się eskorty sterowców bitew losowych, jak i liczbę map, na której tryb ten będzie mógł się pojawiać. Naszym celem jest urozmaicenie bitew losowych bez wydłużenia czasu oczekiwania na dodatkowy tryb gry. Wiecie co? To jest wciskanie cukierka na siłę, yy, tylko po to, żeby odhaczyć. No dobra, wprowadziliśmy coś na losówki, nara. Nie ma, nie, nie trzeba przez jakiś czas dodawać nowych map, jakieś wymyślać nowego trybu, nie trzeba cyk, cyk, dobra, mamy spokój na jakieś pół roku, walnijmy sterowce. No widać, że ludziom się nie podoba, bo wysłuchaliśmy opinii, będziemy bacznie przyglądać się i istniały pewne obawy, więc wysłuchaliśmy, ale mamy to w dupie, więc i tak to wprowadzimy, więc bawcie się dobrze, <laughs> hehe, nara frajerzy. Tak to, tak mniej więcej skróciłem, o co tutaj chodzi. No niestety nie podoba mi się ten tryb, ja osobiście go nie lubię i z paru widzów, z którymi rozmawiałem, też średnio za nim przepadają, ale niestety będziemy zmuszeni do tego grania w to, bo tak sobie uwidzieli i tyle. Niestety nie dodadzą w opcjach opcji, żeby można było, w opcjach opcji, masło maślane, żeby można było w to nie grać, bo przecież to by zaburzyło matchmaker, ola Boga. Nieważne, że World of Tanks od bardzo dawna, od w zasadzie praktycznie istnienia nowych trybów takich jak spotkaniówka czy obrona, można było je wyłączyć i tam to działało, no to tu niestety Nie, bo no w sumie nie i czego nie rozumiecie, nie, więc to tyle w temacie. Stocznia dalej trwa, Luszon dalej stoczni, aż potężnie trzeba było o nim zrobić zakładkę, bo pewnie za mało by było na stronie opisane. Przepustka bitewna, czyli tysiąc dwieście pięćdziesiąt żetonów jubileuszowych. No i co ciekawe, przepustce premium będzie ten francuski krążownik jednak wygrał, czyli tak jak obstawiałem, no miał trochę więcej sensu. W aktualizacji dwanaście osiem będziemy testować różne warianty progresji przepustce bitewnej. Nagrody pozostaną takie same, ale zmienią się sposoby w zdobywaniu postępu. Czyli coś znowu kombinują. Teraz się okaże, że przepustka bitewna daje za dużo, a to za mało, a to ten, ale zobaczymy, co tam ciekawego będą testować. Żetony się przydadzą. Krążek, materiał o nim jest. No w sumie materiał porównawczy, ale jednak jest, więc zapraszam tam do obejrzenia. Polecam. Yy, ogólnie fajny, przyjemny krążownik na szóstym tierze, więc hiszpańskie krążowniki dla wszystkich. Wiecie co? To zaczyna być bezczelne. I to naprawdę bezczelne. Hiszpańskie krążowniki dla wszystkich, a wcześniej nie były dla wszystkich? Bo co? Dlaczego nie były dla wszystkich? Wiem, że były w przedsprzedaży. To wtedy też były dla wszystkich, tylko trzeba było rzucić hajsem. A teraz... Hmm. Wiem, że jestem złośliwy, ale no tak. Po premierze aktualizacji dwanaście osiem hiszpańskie krążowniki będą się dostępne do zbadania dla wszystkich graczy. Materiał w sumie o dziesiątce już jest. Gdzieś tam trzeba się spodziewać powoli materiału o całej linii. Całkiem przyjemna linia. Jest całkiem ciekawie. Całkiem spoko. Muszę sobie pograć trochę dziewiątką, pewnie w piątek, nie, w niedzielę na streamie pewnie będę sobie expił dziewiątkę i dziesiątkę, więc zapraszam serdecznie w niedzielę na streama wowsowego i sobie gdzieś tam popływamy, poekspimy tego, zobaczymy, jak to się tam ostatecznie, bo w sumie dziewiątką najmniej grałem, to sobie teraz mam nabitego expa na ósemce, więc sobie poekspię teraz do dziewiątki i pykniemy do dyszki. Hiszpańskie krążowniki dają szeroki wybór sprzętu eksploatacyjnego, sonda i grupa naprawcza. Szeroki wybór, nie ma co. Taki niespodziewa- niespodziewany, nigdy żadne inne krążowniki tego nie mają. <laughs> Dobra. Runda pierwsza, pięć na pięć na szóstkach, później sześć na sześć na ósemkach, dwa na dwa na szóstkach, maksymalnie jeden, dywizjon złożony z maksymalnie, to będzie można sobie fajnie pograć. Okręty są niedozwolone, lotniskowce i okręty podwodne i to mnie przekonało, maksymalnie jeden pancernik, a dwa dedeki i jolo. siedem na siedem siódmego tieru. O tym nawet nie będę nic mówił, bo mnie to drażni to strasznie, ale jak ktoś wspiera, chce wesprzeć potężnym dolcem WoWsa na YouTubie, to, to niech sobie poczyta. Usprawnienia w łowach obfitości. To jest małe zmiany, bo tu głównie dodają nowe osiągnięcia. Tutaj chodzi o ten tryb, gdzie można było się określić, czy chce się być ofiarą, czy łowcą.
I w bitwie wtedy się jakby na liście wyświetlało, że, yy, że chcesz być ofiarą i polowanie na, za polowanie na dany okręt była tam dodatkowe nagrody. No i teraz dodano też cztery dodatkowe osiągnięcia, które poza tym, że są osiągnięciami, <laughs> oczywiście nic nie dają, bo, bo są tylko osiągnięciami. Zmieniły się warunki zdobycia osiągnięcia znajdź i zniszcz. Teraz osiągnięcia zostanie odblokowane, gdy gracz zniszczy okręt obfitości przeciwnika samemu, nie grając jako okręt obfitości. Mhm. Czyli jak ktoś jest oznaczony jako okręt obfitości, to nie może niszczyć innych okrętów obfitości, bo i tak nic za to nie dostanie. Ma to sens. Sygnały. Od wersji dwanaście osiem gracze będą mogli automatycznie kupować sygnały w oknie ekwipunku w porcie. To w spoko, funkcja automatycznej kupna jest domyślnie wyłączona, ale można ją łatwo aktywować. Dzięki niej gracze, którzy, którym skończą się sygnały, będą mogli uzupełnić się z wykorzystaniem kredytów. To jest spoko, spoko opcja. Można sobie włączyć automatycznie kupno, kupno sygnałów. Zmieniono grafikę następująco okien oferty osobiste, ostrzeżenie dotyczące zachowania, a także zaproszenie do dywizjonów, bla bla bla, transakcje walutowe. To znaczy, że wszystkie okna związane z kupowaniem, sprzedawaniem i tak dalej będą teraz pokazywały saldo przed i po transakcji. To też spoko zmiana. Yy, ulepszenie ustawień. Gracze będą teraz mogli zmienić określone ustawienie i kontynuowanie nawigacji po innych oknach ustawień bez konieczności potwierdzenia zmian z poprzedniego okna. To jest też dobra zmiana, bo to, to lekko irytowało. Yy, co my tu mamy? Zmiany w równoważeniu. Yy, przy, teraz przy strzelaniu do działami dodatkowymi zasięg wykrywalności okrętu może się zwiększyć, jeśli zasięg ostrzału dział dodatkowych jest większy niż widoczność okrętu. Zmiana ta nie wpłynie na wykrywalność okrętu strzelających działami dodatkowych z zasłony dymnej. Czyli w sumie e, zmiana dotycząca kilku, kilku okrętów, które miały zasięg dodatkowy większy niż spot, a było takich, one tam, tam w sumie różnica była niewielka, ale jednak była. No i najważniejsze, że z, z, z dymu się nic nie zmienia, ale coś zaczynają grzebać dodatkowej, więc tu się trzeba spodziewać, widzę trochę mm, innych, znaczy nie tak, trzeba się spodziewać, że coś dodatkowe się będzie działo, skoro zaczyna się grzebanie. O, może tak. Dodatki, zmiany zawartości. Bardzo mi się podoba ta naszywka. <laughs> Naszywka żółtodziób. Rookie, please be patient. No, także fajnie, to jest spoko, a reszta bez komentarza. Oczywiście naszywka, yy, no, naszywka, jak ona, niech żyje postęp, oraz naszywka za chwalebną służbę. Okej. Retrofuturystyczni, fu, przepraszam, retrofuturystyczni dowódcy. Yy, znowu jakieś te. O, retrofuturystyczny Scarlet Thunder, czyli jakiś evencik ze Scarletem. A no tak, pokazywali na devblogu to kamo. Fuj, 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 fuj. Oczywiście kamo nadalnego i Preussena. No, znowu nowi dowódcy, znowu nowe flagi. Yy, inspirowany chińską opowieścią o trzech królestwach, czyli Egir skopiowany i Lion skopiowany, zrobiony premki, dwie nowe dziewiątkowe premki. Aktualizacja dwanaście wprowadzi też nowe portrety panamerykańskich dowódców, też fajnie. Trzy królestwa. Pod koniec września w World of Warships pojawi się legendarni dowódcy i przywódcy z epoki Trzech Królestw. Poza nimi będziecie też mogli odkryć okręty i inną tematyczną zawartość inspirowaną ponadczasową chińską opowieścią o Trzech Królestwach. Aby zapalić, czyli w sumie yy, pod koniec września będą dwie dziewiątki do kupienia.
Tak to trzeba określić, nie oszukujmy się. Dzień Jedności Niemiec. Ponowne, ponowne zjednoczenie Niemiec miało miejsce trzydzieści trzy lata temu, w październiku, aby uczynić oficjalne połączenie dawnych wschodnich Niemiec z dostępnymi łańcuch misji bojowych w ręce tematyczne nagrody. Okej, wyprawa na biegun północny. W tej aktualizacji zbieramy się za nadciągnięcie... Czekaj, co? Się na nadciągające noworoczne świętowanie. Wybierzcie się w podróż na biegun północny i zacznijcie zdobywać żetony arktyczne już w październiku. Co? Czekajcie na więcej... Co? <laughs> Jeszcze raz, co? Okej. Yy, zmiany w, w kontenerach zrzut zaopatrzenia, czyli tam, gdzie są lotnie do zgarnięcia. W sumie to sporo tutaj. Niemieckie rezerwy, niemieckie krążowniki, czyli pewnie związane to właśnie z tym niemieckim eventem. Tam pewnie będą do, do zdobycia te kontenery. Przyszłe zmiany deweloperzy i supertesterzy współtwórcy otrzymali do testów okręty. O, mm, okej. W aktualizacji dwanaście dziewięć zawartość kontenera białe ogniki będą, będą ognik zas-, a no, zmiany w ogniku, nie? Zmiany. Wow, ile kamo! Jeśli posiadacie wszystkie kamuflaże, można zdobyć pięć tysięcy wolnych. I do tego, i do tego oczywiście mm, kapitanowie. Pozostałe zmiany i usprawnienia. Przykład ciekawy błąd na Yamagiri, że w załadowanych wrzutnie torped zostały krytycznie uszkodzone. Zmiana na nowy rodzaj spowodowały całkowite zresetowanie czasu przeładowania. Musiało być to całkiem mocno irytujące. Naprawiono problem, który sprawiał kamera. Sprawdzałem, kamery dalej po nalotach nie naprawili. Yy, nie znalazłem tu nigdzie. Yy, nie znalazłem też patchnota o tym, o, o dźwiękach, więc robi się ciekawie. Chyba że po prostu na niego się nie... Znaczy, naprawiono problem z dźwiękiem pola minowego. A nie, to nie to. Cóż, urodziny, ósme urodziny World of Warships. I tak jak się zapowiadało, tak się skończyło. Bieda z nędzą, niestety. Poza, gwiazd-, poza zrzucaniem tych. No nie pokazali jeszcze żadnych zniżek, jak to pewnie co roku wejdą zniżki i na kupno wszystkiego, czyli wiecie, miejsce w porcie, przemiana, przemiana wolnego na okręty i tak dalej. Znaczy mam nadzieję, że pojawią się takie zniżki, co roku były, więc, więc może i tym razem też się doczekamy. Fajnie, że jest okręt gwarantowany zamiast zabawy w hazard. Tu każdy sobie będzie mógł wybrać, czy woli gwarantowany okręt, ewentualnie inny okręt, tudzież stal, albo, albo zabawę w superkontenery. Ja osobiście wybiorę superkontenery, bo i tak nic nie mam do stracenia, bo wszystko mam, a stali leży jeszcze i się, i się marnuje, więc, więc pewnie sobie otworzę superkontenery. Nie wiem, czy zrobię z tego materiał. E, możliwe, że tak, że otworzymy i zobaczymy, jaki badziew leci przy okazji z mech kontenerów. Ale cóż, no szczerze powiedziawszy, ja oceniam aktualizację na minus, zwłaszcza przez sterowce, pakowanie trybu na siłę, bo tak, no ten numer i hiszpańskie krążowniki dla wszystkich to bez komentarza. No i pieniądz, pieniądz, jeszcze raz pieniądz. Cóż, czekajmy na evencik, kolejne dwie dziewiątki do kupienia, skopiowane i tak dalej, i tak dalej. W zasadzie to w tej aktualizacji to prawie same dziewiątki Johan, dwie skopiowane dziewiątki. No cóż, bieda z nędzą. Dzięki wielkie za obejrzenie materiału. Ja zawsze zapraszam na inne i trzymajcie się, hejo, do następnego. Pa, pa!